Aha! Władze obozu ściągnęły podatki. Aha, trzeba czytać ogłoszenia. Regularnie uzupełniać zasoby. Gość kupuje złom. Powtarzam, kupuje, a nie skupuje. Wow! Mam tak dużo złomu. Zarobię na tym krocie.
Hej, dokąd idziesz?
Hej, idę po złom!
Co? Nie słyszałeś? Zostań w namiocie!
Hej, niby czemu? Kim ty jesteś, żeby mi rozkazywać?
Ech. Z powodu panującej pandemii powinniśmy przestrzegać ustalonych restrykcji w celu chronienia siebie i swoich bliskich. W powietrzu przy obecnie panujących warunkach atmosferycznych koronawirus może przetrwać nawet do kilku dni, a na powierzchniach takich jak papier, szkło i ubrania nawet dłużej. Aby zapobiec rozprzestrzenianiu się zarazy, należy nosić maseczki i wychodzić tylko jeżeli jest to niezbędne. Ubierz maseczkę.
Nie widzisz, że mam przyłbicę? Dobra, ubiorę tą twoją maseczkę. Nic nie widzę.
W dodatku powinniśmy zachować między sobą dystans. Ehem. Również nie wyrzucaj zużytych maseczek i rękawiczek byle gdzie. Wychodź, jeżeli jest to konieczne, stosuj paczkomaty zamiast usług listonosza, a najlepiej siedź w domu i graj w gry, tak jak Minecraft.
My, nomadowie, nie nosimy czapek na głowie. Zresztą trudno się w tym oddycha.
Trudno, takie czasy. Nie musimy tego szanować, ale musimy się przystosować. A teraz wróć do namiotu i koniecznie zostaw lajka pod tym filmem. No prawda, jest to łamanie czwartej ściany, ale lepiej łamać czwartą ścianę niż restrykcje. Pokonaliśmy Tatarów, pokonaliśmy Dudasa, pokonamy tego wirusa.